Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: Sto beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: Sto korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości.
Usłyszana przed chwilą przypowieść mówi nam o tej roztropności życiowej, a nawet powiedzmy to szczerze, przebiegłości i sprycie, którymi charakteryzują się ludzie tego świata, a których to cech niestety jakże często brakuje zanurzonym rzekomo w modlitwie pobożnym w cudzysłowie chrześcijanom. Jezus nie chwali w swej wypowiedzi nieuczciwego rządcy, ani nie popiera takiego postępowania. Chwali go, jak wynika z kontekstu, ów bogaty człowiek z przypowieści, który, chociaż poniósł stratę, ale potrafił docenić zaradność życiową zwolnionego z pracy rządcy.
Jezus natomiast w oparciu o to opowiadanie zachęca nas usilnie do postawy pełnej roztropności, a nawet przebiegłości i sprytu w czynieniu dobra, a unikaniu zła. Bądźcie przebiegli jak węże, a nieskazitelni jak gołębice, powie przy innej okazji swoim uczniom. Ewangelia Świętego Mateusza dziesięć, szesnaście.
Dzień z Ewangelią.